Nie zniknie w awarii, nie spadnie w sekundę. Z gotówką w portfelu to ty zaczynasz rundę.
No dobra, jeżeli cenisz sobie wolność, to musisz na nowo odkryć gotówkę. Pamiętasz ostatnio, jak płaciłeś za kawę i terminal odmówił posłuszeństwa? Z gotówką po prostu podajesz pieniądze i bum! Kofeina w zasięgu ręki. Zakupy spożywcze? Żadnych aplikacji, żadnego Wi-Fi, żaden problem. Gotówka jest zawsze gotowa. Nie potrzebuje baterii. A prywatność? To jak mieć swój mały sekret. Żadnych śladów w sieci, tylko czyste, proste transakcje. Wyobraź sobie wolność od zamartwiania się, że karta nie przejdzie albo telefon padnie w trakcie płacenia. Więc następnym razem, kiedy gdzieś wyskoczysz, zostaw stres związany z technologią w domu i ciesz się prostotą gotówki. Wolność, kontrola i spokój ducha – wszystko to w twoim portfelu. Gotówka. Twój bilet do dnia wolnego od technologii.
Nie zniknie w awarii, nie spadnie w sekundę. Z gotówką w portfelu to ty zaczynasz rundę.